To ja i dziewięć miesięcy temu w czerwcu zacząłem pisać własną grę komputerową. Myślałem wtedy, że skończę ją właśnie w tamte wakacje, wydam na Steamie i zarobię jakieś małe pieniądze. Nie wiem, ilu z was miało podobny plan, ale mój się nie udał. Pomimo że wersja z sierpnia spełniała wszystkie założenia, jakie wtedy zaplanowałem, miała parę wad. Po pierwsze, była nudna. Po drugie, brakowało w niej dużo kontentu i w dwie godziny gracz mógł na spokojnie wszystko zobaczyć. A po trzecie, wszystkie mechaniki, dźwięki, menu i U I były po prostu niedopieszczone i odstawałyby swoją jakością od innych gier na Steamie. Dokładnie te trzy problemy codziennie, linijka po linijce, starałem się poprawiać od ostatniego devloga. W tym filmie powiem Ci, kiedy wszystko zostanie zrobione, podam dokładną datę premiery i przedstawię oraz omówię wszystkie zmiany i nowe mechaniki w Farmcoz. Ale zacznijmy od konkretu. szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tego dnia będzie oficjalna premiera mojej gry Farmcoz na Steamie. Dlaczego dopiero w czerwcu, pomimo że gra już jest praktycznie gotowa, powiem wam później. Ale mam nadzieję, że wynagrodzę waszą cierpliwość nowymi rzeczami, jakie dodałem. A trochę się ich nazbierało. Jako że umieszczam wszystkie wersje gry do pobrania za darmo dla moich sponsorów, musiałem je jakoś ponazywać. W poprzednim, dziewiątym devlogu skończyliśmy zero kropka jeden. Z każdą zmianą, która dodawała nowy content, czyli nowe mechaniki lub bloki, zwiększałem numer wersji o jeden. Żeby uzmysłowić ci, ile się zmieniło, aktualnie kończymy update zero osiem, ale po kolei. Ta wersja to wyjątek potwierdzający regułę, bo nie ma w niej nowego kontentu. Jest jedynie parę bugfixów, między innymi bug z wyświetlaniem menu pauzy i drzewka przedmiotów jednocześnie, czy crashe przy stawianiu skrzynki. Dodatkowo dodałem tu dwie piosenki i mechanikę ich randomowego puszczania. Jako wisienka na torcie pojawiły się cząsteczki podczas korzystania z kompostownika oraz wody i dźwięk creepera, który słychać tym głośniej, im bliżej niego jesteśmy. Wersja została wydana tylko dlatego, że Steam zaakceptował moją aplikację i musiałem im wysłać jakiegoś builda. Tu wprowadziłem ważne zmiany w systemie zapisu. Wcześniej świat był zapisywany w osobnym pliku, a dane gracza w osobnym, tak jak na przykład jest w Terrarii. Od tej wersji wszystkie dane są łączone w jeden plik, który jest dodatkowo zsynchronizowany ze Steamem. Dodałem do niego jeszcze śledzenie statystyk, jak ilość postawień i zniszczeń poszczególnych bloków, czy liczbę użyć kompostownika. Przydało się to do prostego systemu achievementów, który sprawdza owe statystyki co pięć sekund i nadaje odpowiednie sygnały do Steama. Pojawiło się dzięki temu siedem podstawowych achievementów, typu odblokuj wszystkie przedmioty, skraftuj perłę, użyj wody i tak dalej. Mamy też nowy rodzaj bloków, nazywany w kodzie entities, które można stawiać na innych, tworząc warstwy, jak na cebuli lub na ograch. Dzięki nim mogłem dodać krzesła i stół, a także dwa nowe rodzaje ścian. Można je zdobyć za pomocą nowego przedmiotu, czyli workbencha, który działa jak kompostownik, ale przyjmuje tylko deski i kłody. Dodatkowo oprócz bugfixów i synchronizowania wszystkiego ze Steamem, dodałem parę efektów wizualnych. Między innymi muchy nad kompostownikiem, które zasugerowaliście w komentarzach, i wykrzykniki nad blokami z własną mechaniką. Najważniejsze jest jednak to, że świat stworzony na tej wersji odpalicie na każdej następnej, dzięki czemu nie utracicie żadnej swojej budowli.
Tutaj szybka piłka, nowy mebel, czyli drzwi, które możemy otwierać i zamykać, na przykład żeby zamknąć creepera w pułapkę bez wyjścia. Powstały też cztery nowe rodzaje kwiatów, system światła i bloków emitujących światło, nowe ustawienia w menu, a dokładniej V-sync i rozdzielczość. Do tego jeszcze okienko, które pojawia się przy pierwszym uruchomieniu gry z wyjaśnionym sterowaniem i dużo bugfixów. Tutaj też naprawiłem sporo błędów, jak na przykład niezapisywanie pory dnia w save'ie, randomowe crashe czy możliwość wczytania nieistniejących zapisów. Ale pojawiły się też całkowicie nowe mechaniki. Na przykład czapki, które są pomysłem jednego z widzów. Po skraftowaniu czapki musimy ją postawić i w nią wejść, żeby ją założyć, a ta zmienia wygląd naszej postaci na około pięćset kroków, bo po takim marszu sama znów spada i możemy ją założyć lub zniszczyć i zabrać do ekwipunku. Powstały trzy rodzaje owych czapek. Ponadto dodałem też glinę, mechanikę jej wysychania w cegły, ceglane kafelki, czy nowy rodzaj kwiatów, które zasugerowaliście w komentarzach, czyli kwiaty księżycowe. Świecą one ślicznym, błękitnym kolorem. Dobra, wróćmy na chwilę do pytania, dlaczego premiera dopiero na czerwiec. Po pierwsze, jestem w klasie maturalnej, więc cały maj odpada. Dodatkowo mega zależy mi na zdaniu matmy i infy na osiemdziesiąt plus procent, więc uznałem, że kwiecień poświęcę na grindowanie zadanek z planimetrii. Kwiecień odpada. Został marzec. Zasadniczo, gdybym mega spiął dupę i godzinami doskonalił wszystko w gierce, dałbym radę ją skończyć na marzec. No ale żeby wydać grę, potrzebni są jeszcze gracze, którzy ją kupią, nie? Trzeba by nagrać i zmontować jakieś filmy i pełno shortsów. Najlepiej tak, żeby wrzucać je codziennie, na przykład dwa tygodnie przed premierą. Ponadto mam też angielskie kanały i tam też potrzebny będzie ten jeden shorts dziennie, żeby zgarniać zagraniczne wishlisty. Na szczęście ty, drogi widzu, jesteś w stanie skrócić ten proces i sprawić, że nie będę musiał montować nudnych angielskich filmów. Wystarczy, że dokładnie w tym momencie odpalisz Steama i dodasz Farmcoz do swojej listy życzeń. Nic cię to nie kosztuje, a ja będę bardzo wdzięczny. Dostaliśmy też małe wyzwanie, żeby zebrać więcej wishlist niż dunhero, które na premierę miało ich około sześć tysięcy, więc jakby każda osoba oglądająca ten film zostawiła jedną, na spokojnie wygralibyśmy z tą grą robioną w śmierdzącym Unity. Wracając, marzec odpada, został czerwiec. Możemy wrócić do zmian. No dobra. zero sześć to aktualizacja większa niż twoja sta. Po pierwsze, dodałem system internacjonalizacji, czyli całą bazę tłumaczeń na różne języki do każdego guzika, przedmiotu, opisu czy jakiegokolwiek tekstu, który występuje w grze. Na ten moment gra dostępna jest w języku polskim i angielskim, ale z pomocą tłumaczy nie wykluczam wprowadzenia innych języków. Cały system działa jako jedna wielka hashmapa, która wczytywana jest z pliku C S V z Excela. Po drugie, to okienko wyskakujące przy pierwszym uruchomieniu gry z wytłumaczonym poruszaniem się i sterowaniem zamieniłem w prawdziwy tutorial. Składa się z pięciu pokoi, których gracz nie przejdzie bez nauczenia się podstawowych mechanik, jak kraftowanie czy niszczenie i stawianie bloków. Żeby go wprowadzić w życie, w kodzie gry powstały specjalne flagi do entities, dzięki czemu możemy podzielić je na parę rodzajów. Na ten moment mamy zwykłe, meble, Emitujące światło, czapki i wyświetlające tekst, które potrzebne były do skończenia tutoriala. Cały system przedmiotów jest już bardzo rozbudowany i jesteśmy w stanie zrobić z nim naprawdę dużo. I w tym momencie uznałem, że gra nie potrzebuje już żadnej nowej mechaniki. Uznałem, że cały kod jest już skończony i należy się skupić tylko i wyłącznie na rysowaniu i dodawaniu nowych przedmiotów. Więc co zrobił Wigtor? Zaprojektował i zaprogramował najbardziej złożoną zmianę w grze, całkowicie nowy wymiar z własnym generatorem, osobnym zapisem i nowymi blokami. Dodałem podziemie. Wprowadzenie go w moim silniku było banalne. W miejsce dotychczasowego obiektu mapy dałem wskaźnik, który wskazuje na dowolną mapę. Od teraz przy uruchomieniu gry tworzą się dwie mapy, a my możemy wybrać, którą widzimy i aktualizujemy, przesuwając na nią ten wskaźnik. W ten sposób wszystkie dotychczasowe funkcje, które wcześniej napisaliśmy, typu edytowanie mapy, funkcje pathfindingu czy generowania struktur, zostają nienaruszone. Potem wystarczyło dodać funkcję, która po wejściu gracza na blok drabiny podmienia wskaźnik na inną mapę. Ot to wszystko. Problem pojawił się dopiero podczas zapisywania i wczytywania, gdyż przy dwóch mapach trwało to dwa razy dłużej, co jest już odczuwalne nawet na moim S S D-ku. Okazało się, że najwięcej czasu zabierało parsowanie plików zapisu z JSON-a, więc sprawiłem, żeby ten proces przebiegał dla każdej mapy jednocześnie na osobnych rdzeniach w procesorze i voila! Znów możemy się cieszyć szybkim zapisem. Na szybko napisałem też generator, który za pomocą Perlin Noise tworzy takie piękne jaskinie i również z jego pomocą kładzie na mapie rudy miedzi i szkielety wymarłych ryb. Ale zaraz, zaraz, takich przedmiotów przecież nie było. No właśnie, dodałem jeszcze bloki kamienia, miedzi, rudy miedzi, drabinę, ryby, ości, ostne bloki, piec. Przy okazji poprawiłem wszystkie achievementy i wraz z przygotowanymi grafikami zauploadowałem do Steama. Ale razem z ciągłym dodawaniem nowych przedmiotów pojawiał się problem ekwipunku. Gra w założeniu miała mieć tylko dziewięć slotów, a nie dało się pozbyć przedmiotu inaczej niż przez postawienie go lub skompostowanie czy odstawienie do skrzyni. Nie mogłem też dodać prostego wyrzucania z ekwipunku, bo wykorzystałem już wszystkie przyciski na padzie. Ale czy na pewno? Wpadłem na pomysł rozwiązania tego problemu i jednocześnie najstarszego błędu, który pozwalał na przechowywanie przedmiotów w craftingu po zamknięciu go. Sprawiłem po prostu, że po poruszeniu wszystkie przedmioty, jakie były w craftingu, wypadają na ziemię, a dokładnie zmieniają się w nowy, specjalny typ entities. Dodatkowo piec to od teraz blok z własną mechaniką usuwania wszystkiego, co do niego włożymy, więc myślę, że problem pełnego ekwipunku rozwiązany. Jak widzisz, aktualizacja zero sześć była ogromna, ale to tylko dlatego, że akurat miałem wtedy ferie. Tutaj mamy już mniej kontentu. Nowe bloki, takie jak zamchlony kamień, marmur, marmurowe cegły, latarnia i specjalna niebieska latarnia. Ta niebieska to taki unikatowy blok, bo jako jedyny w grze jest akraftowalny, no w sensie nie można go otrzymać przez kraftowanie, ani przez farmienie, przez rośnięcie. Po prostu nie da się go wytworzyć w nieskończonej ilości. Pojawia się on natomiast w specjalnych strukturach daleko od spawna, żeby zachęcić graczy do eksplorowania.
Jeśli już mowa o strukturach, to dodałem łącznie w tym update'cie cztery. Między innymi podejrzane lepianki, pola z uprawą słonecznika czy tajemnicze podziemne bunkry. Udało się również dodać aż osiem nowych ambientów, czyli takich efektów dźwiękowych, które możemy usłyszeć co parę minut. Są to takie smaczki jak na przykład straszny w założeniu szelest trawy czy wycie wilka. Poprawiłem też naprawdę rekordową liczbę błędów i napisałem na szybko pewien algorytm. Pamiętacie jaskinię z poprzedniego akapitu i tą okropną szachownicę obramówek? Napisałem upośledzoną wersję autotilera, który wyświetla takie fajne łączone obramówki dla bloków z odpowiednią flagą. I to chyba tyle. Tu dokonałem czegoś, co jeszcze miesiąc temu uznałem za niemożliwe, czyli mój pierwszy w życiu modloader. Co to jest? To taka funkcja, która uruchamia się przed włączeniem gry i pozwala na wczytywanie do niej własnych modyfikacji. Wymyśliłem specjalny format modów, który pozwala Wam na dodanie nowych przedmiotów, dropów czy receptur w wygodnym pliku, który możecie edytować na przykład w notatniku. Cała trudność polegała na tym, że wszystkie itemy, receptury i tekstury były w kodzie gry stałe i statyczne, przez co bez większego przemeblowania całej gry nie dało się dynamicznie dodać nowych na przykład przedmiotów. Na szczęście z itemami i recepturami sprytnie sobie poradziłem, zmieniając statyczne tablice na wektory, a wygenerowanie dynamicznego atlasa tekstur w kodzie okazało się całkiem prostym zadaniem. Zostało mi już tylko zintegrować to z warsztatem Steama, ale nie do końca wiem, jak to zrobić bez dodawania różnych zakładek w menu i innych opcji. W każdym bądź razie nawet bez warsztatu zainstalowanie modów to kwestia przeciągnięcia plików do folderu mods, więc każdy sobie z tym poradzi. I to w momencie pisania skryptu ostatnia rzecz, jaką zmieniłem w grze. Na pewno do szóstego czerwca trzeba ogarnąć normalną muzykę do gierki. Pomimo że gram na gitarze i pianinie, brakuje mi umiejętności komponowania utworów do gier. Dlatego akurat to trzeba będzie komuś zlecić. Dodatkowo chciałem, żeby w gierce było sto przedmiotów i jakaś mechanika w stylu Redstone'a z Minecrafta. Typu na przykład rury, maszyny, które ciągle stawiają i niszczą bloki, czy tam jakieś pistony. Tak czy siak, najważniejszą rzeczą oczywiście jest ciągłe testowanie Farmcoz i naprawianie wszystkich błędów. W ogóle zakładam, że ogląda już tylko garstka osób, więc dorzucę taką inside'ową ciekawostkę. Oprócz Steama wydaję grę jeszcze w kolekcjonerskim wydaniu pudełkowym z bardzo ograniczonym nakładem dziesięciu sztuk. Będzie można dostać specjalnie zaprojektowane pudełko z customową płytą i uwaga, kodem źródłowym gry i mojego silnika w C plus plusie. To sprawi, że będziecie w stanie zrobić z grą wszystko, od spiracenia i wysłania do internetu, do napisania modów na multiplayer, czy pożyczenia części kodu do swoich prywatnych projektów. Może nie jest to najlepiej napisane piętnaście tysięcy linijek, ale na pewno komuś się przyda. To co? Widzimy się szóstego czerwca? Do widzenia.